Jestem Gosia i dzisiaj jest drugi dzień mojego wyjazdu do taty. Zostało dziesięć i wyruszałem w dzień. Lalalala. Tak czy owak, dzisiaj chcę pozdrowić wszystkie osoby, które postanowiłam zapisać na tym opakowaniu od ciągutek, czy tam krówek. The same, to jest baton rzeczy, the same i pokazać wam jedną piękną rzecz. I zapisałam to sobie na normalnej kartce, ale nie mam. Tak czy owak, chodźmy do tej pięknej, creepy rzeczy. Obracam teraz ładnie kamerą i tu macie piórko, piłkę jakieś bałagane i tam tararam, tam, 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 tam. Oto zegar, tykający strasznie głośno i mnie wkurzający. Z tym, że tak strasznie głośno tyka. Ma takie, w mojej opinii, creepy oczy. Zatem tak. To była jedyna rzecz, którą miałam wam do pokazania, a teraz to, co chcę powiedzieć. Więc, żeby to nie wyszło tak, a, tak ultra mega sztywno, powiem to dość szybko. Dla wszystkich skandzioków, dla wszystkich, którzy są związani ze Skandziem, tak, takich jak admini, admini wszyscy, ty, teraz ich nie chce mi się, nie wiem czy wymienić, ale i tak to zrobię. Czyli Liz, Ziemniaka, Perwa, Stalkera, Tequilę, Marchawkę, Jakuba, Matkę Statkę i Foki. Więc wiecie, dni, love numer one. Oprócz tego love dla osób związanych ze Skandziem, przykładowo, czyli Iza, Wiwerna i Ayumi. No może Ayumi mniej, ale może być. Niech tu będzie. Niech się cieszy. Poza tym wielkie, wielkie też lofy. To są lofy dla Izy, Izy, Wiwerny i Aju. Jest też wielkie lofy dla znajomych um, Izy i Liz, czyli, czyli Tostera, Archera i Delmy. Wam nie daję lofa, bo na niego nie zasługujecie. No już lekko Delma, więc taki, taki tyci macie, cieszcie się. Jeszcze osoby związane z tajnymi czatami, aszkami. W jakimś stopniu też związani ze Skandziem, ale to jest szczegół. Najpierw od osoby, które znam jeszcze ze Skype'a, czyli Assa, Plaga, Mecie i Jarka. Cztery osoby. A jeszcze Kubę, ja zapomniałam o nim. Rzesz. Przepraszam, Kuba. To oprócz nich są jeszcze wielkie pozdrowienia dla Brzozy, wielkie lofy dla niej, wielkie lofy też dla Gumisi, w jakimś stopniu dla Łany Banany. Wielkie lofy. Nienawidźcie zawsze, na zawsze Torcika. Niech on zostanie w waszej dupie. Tak długo, jak możecie wytrzymać z nim w waszej dupie.
Ale tam jest jeszcze masa innych osób, które poznałam, ale niestety w tej chwili nie mogę sobie ich przypomnieć. Bo niestety moja pamięć jest taka krótka, że to jest aż szok. Tak wielkie loffy, czy takie ultra loffy, love, love, love dla wszystkich tajniczatów i jaszków. Dla wszystkich. Zapomniałam sobie coś nie, ale to już szczegół. Tak czy owak. Dziękuję, że jesteś. Shit. Pa. I prawdopodobnie będę teraz nagrywać, będę nagrywać jeszcze mm, dziesięć filmików przez, oj, sorry, dziewięć filmików przez następne dni. Będę robić takie niby codzienne vlogi, takie ultra, w którym będę pokazywać, jak bardzo nic się nie działo. I mam winogrona za plecami, więc idę je teraz zjeść. Ale do nich nie sięgnę, więc wezmę taką kamerę i pokażę wam, jak je zjem. Tu macie winogrona. O, są piękne. Wezmę je do ręki. Odwrócę kamerę. Um, słuchawka mi wypadła. Więc tak, pa i ultra loffy dla każdego.